Twoje radio gra cuda każdego dnia.
11 marca. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia Twoje życie. Na czym budujesz? Bardzo ciekawe spostrzeżenia ze swojej pracy jako coacha opisuje na swoim blogu Małgorzata Jakubicz. Po przeprowadzeniu tysięcy rozmów stwierdziła, że prawie 80% pytanych ludzi pragnęło przede wszystkim, by ich życie miało sens i znaczenie. Pozostałe 20% chciało nauczyć się, jak żyć i pracować, by być w zgodzie ze sobą. Przeprowadziła też bardzo ciekawe rozmowy z bezdomnymi. Dostrzegła łączące ich cechy, świadomość przegranego życia, beznadziejnej sytuacji i braku sił do zmiany, ale także potrzebę podzielenia się swoją historią, aby popełnione błędy były przestrogą i nauką dla innych. Te osoby postawiły na coś, co je zawiodło, rozczarowało i pozostawiło z niczym. Przypominają człowieka, o którym Jezus mówił, że budował swoje życie na piasku. Kiedy przyszła powódź i powiał wiatr, dom się zawalił. Zobacz Ewangelia Mateusza, rozdział 7, wersety od 24 do 29. A ty? Na czym budujesz? Na piasku czy na skale, pewnym fundamencie, który cię nie zawiedzie, kiedy okoliczności staną się zatrważające. Co to znaczy budować na skale? Jezus wyjaśnia. Każdy, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na skale. Ewangelia Mateusza, rozdział 7, werset 24. Jeśli stawiasz na Boga i na Jego plany w swoim życiu i nie tylko słuchasz, co On do ciebie mówi, ale też praktykujesz Jego przykazania każdego dnia, twoje życie stanie się spełnione i przetrwa wszystko. Będziesz cieszyć się pełną równowagą i stabilnością, zyskasz poczucie bezpieczeństwa. Autor Księgi Koheleta stwierdził, że żadne przyjemności, których sobie nie szczędził, nie dały mu prawdziwej satysfakcji. I taką radę przekazał swojemu synowi. Bój się Boga i przestrzegaj Jego przykazań. Księga Koheleta, rozdział 12, werset 13. Masz Pismo Święte w domu? Otwierasz je? Tam są najważniejsze wskazówki dotyczące twojego życia i śmierci, twojego życia po śmierci. Jeśli chcesz być spełnionym człowiekiem, pełnym radości i nadziei na przyszłość, mającym pewność życia wiecznego, weź sobie to słowo do serca, ono cię poprowadzi. Pokaże ci, co jest bezsensowne, co jest ślepą uliczką, co na końcu przynosi zniszczenie, a co prowadzi do życia pełnego znaczenia, do życia zgodnego z Bożym planem dla ciebie, zgodnego z Jego powołaniem, jakie miał dla ciebie już przed twoimi narodzinami. Zobacz Psalm 139. Panie, chcę trwać wiernie przy Twoim słowie. Pokaż mi, jak mogę je zastosować dzisiaj. O to proszę w imieniu Pana Jezusa. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król.
Dziękuję, że jesteś. A teraz zanurz się w muzycznej inspiracji i wysłuchaj Apokalipsy dzień po dniu. Jeśli ten program w Twoich oczach przedstawia cenną wartość, podziel się nim, obejmij patronat, udostępnij, wspieraj nas. Twoje zaangażowanie ma znaczenie, więc nie bądź obojętny. To dla Ciebie gramy. Do zobaczenia już jutro.
Ile razy budowałem na piasku, gdzie wiatr rozwiewał każdy mój plan. Szukałem sensu w blasku i cieniu, a noc zostawiała pustkę i żal. Lecz gdy otworzyłem słowo Twe, zobaczyłem drogę, która nie drży we mgle. Ja buduję na skale, na słowie Twym. Niech burze szaleją, ja w Tobie mam rytm. Nie zawiedzie mnie nigdy ten pewny grunt. Jezus jest skałą, na której chcę trwać.
Widziałem tych, co zgubili drogę, bez sił, by wrócić, bez wiary w cud. Każdy z nich wołał w milczącej trwodze: czy dla mnie też jest nowy wschód?
A Ty odpowiedź dałeś mi, być światłem w ciemności i mostem wśród mgły. Ja buduję na skale, na słowie Twym. Niech burze szaleją, ja w Tobie mam rytm. Nie zawiedzie mnie nigdy ten pewny grunt. Jezus jest skałą, na której chcę trwać. Niech świat się wali, niech gubią się dni. Ja mam fundament, Ty prowadzisz mnie. Niech moje życie świadectwem dziś brzmi, że tylko w Tobie jest zbawienie. Ja buduję na skale, na słowie Twym. Niech burze szaleją, ja w Tobie mam rytm. Nie zawiedzie mnie nigdy ten pewny grunt. Jezus jest Skałą, na której chcę trwać.
Słuchasz Christian Culture. Chrześcijańskie radio dla Ciebie.
Apokalipsa, dzień po dniu. Klucze do Królestwa. A do anioła zborów Filadelfii napisz: to mówi święty, prawdziwy, ten, który ma klucz Dawida, ten, który otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, który zamyka, a nikt nie otworzy. Apokalipsa, rozdział 3, wiersz 7. Słowo konsjerż pochodzi od średniowiecznego terminu łacińskiego oznaczającego współniewolnika. Dosłowne znaczenie w języku francuskim brzmi strażnik kluczy. I choć obecnie, w wyniku skutków ubocznych konsumpcjonizmu, zostało ono zniekształcone, stanowi bardzo dobry opis obowiązków konsjerża w średniowieczu. Dlatego fascynujące jest to, że Jezus Chrystus identyfikuje się w tym samym zdaniu zarówno jako ten, który trzyma klucz, jak i ten, który jest święty. Fakt, że przypisuje sobie świętość, świadczy o Jego boskości. Z kim moglibyście mnie porównać tak, żeby mi dorównał, mówi święty. Izajasz 40:25. Kim jest święty? W Ewangelii Łukasza w kontekście przepowiedni narodzin Chrystusa czytamy następujące słowa. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Łukasz 1:35. Jakże jest to trafny opis Zbawiciela świata, który jest zarówno Synem Człowieczym, jak i Synem Bożym, który był zarówno sługą, Filipian 2:7, jak i jest prawdziwym Bogiem, 1 Jana 5:20. Niezwykle ważne jest dla nas to, że Król Wszechświata ma charakter sługi. On uwielbia się troszczyć, dawać, zapewniać. Tradycyjnie strażnik kluczy miał być uosobieniem gościnności. Był odpowiedzialny za klucze do każdego pomieszczenia. To na nim polegali goście w kontekście zaspokojenia ich potrzeb. Apokalipsa 3:7 cytuje przepowiednię Izajasza dotyczącą sługi o imieniu Eliakim, który nadzorował cały dom Dawida. Izajasz 22:22. To ogromna odpowiedzialność. Wyobraźmy sobie, że to stanowisko piastowałaby mniej skrupulatna osoba. Zastanów się nad jeszcze jedną kwestią. Klucze, które posiada Chrystus, są nieskończenie ważniejsze. On oświadczył: mam klucze śmierci i otchłani. Apokalipsa 1:18. Jego jurysdykcja nie dotyczy więc wyłącznie domu królewskiego lub domu modlitwy, ale całego życia.
Zmówmy modlitwę. Chwalę Ciebie, Panie Jezu, za to, że mogę w pełni ufać Twojej obietnicy i zapewnieniu, że dasz mi klucz do życia wiecznego, który jest dostępny dla wszystkich, którzy wierzą w Twoje imię. Do dalszego studiowania. Pierwsza Księga Kronik, rozdział 9, wiersze od 22 do 27. Ewangelia Mateusza, rozdział 28, wiersz 18. Ewangelia Jana, rozdział 14 i wiersz 6.